Zazwyczaj gośćmi takich spotkań bywają członkowie klubu dyskusyjnego książki oraz sympatycy literatury. W listopadowy wieczór w Zgorzelcu odbyło się spotkanie pełne wspomnień i wrażeń.
Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj na spotkaniu dyskusyjnego klubu książki. Jest to drugie spotkanie. Bardzo się cieszę, ponieważ zauważyłam na dzisiejszym spotkaniu, że jest to prawdziwy dyskusyjny klub książki. Wszyscy zabierają głos. A ideą dyskusyjnych klubów książki jest, żeby przy kawie, herbacie, dobrym ciasteczku rozmawiać o literaturze, ale swobodnie.
Aby uczestniczyć w klubie, nie trzeba być znawcą literatury, gdyż nikt tutaj nie ocenia gustów czytelniczych, lecz szanuje zdanie innych.
Nie muszą być to znawcy literatury, tylko prawdziwi czytelnicy, którzy dzielą się swoimi wrażeniami, emocjami związanymi z książkami.
Na spotkaniach dyskusyjnego klubu książki omawiany jest tytuł wybrany wcześniej przez klubowiczów. Z racji tego, że listopad jest miesiącem pamięci, tak więc spotkanie to poświęcone było książce Jak misia umierała Andrzeja Słomianowskiego, który był gościem specjalnym tego wieczoru.
Zaprosiliśmy pisarza, pana Andrzeja Słomianowskiego, pisarza zaprzyjaźnionego z biblioteką i współpracującego od wielu lat. Pan czytał swoje wiersze i przedstawił książkę Jak misia umierała. Jest to książka o chorobie jego zmarłej żony, właśnie wpisująca się w ten temat pamięci.
Ma być wznowienie książki o Misi i chcemy to tak zrobić, żeby to była inicjatywa Europa Miasta Görlitz Zgorzelca i niemiecką wersję, żeby inicjowało wydanie wersji niemieckiej miasto Görlitz, a polskiej miasto Zgorzelec. Książka o Misi w dwóch wersjach być może wyjdzie już na wiosnę.
Słomianowski czytał także swe wiersze, opowiadał o życiu w kraju i na emigracji. Wskazana powieść stanowiła początek dyskusji.
Praprababka Moritz utonęła w studni zapomnienia. Nic o niej nie wiem.
Jeden z moich ulubionych pisarzy, właśnie o tym wypieraniu cierpienia i bólu, że to jest po prostu takie mało towarzyskie nawet, no niezręczne jest mówienie o cierpieniu, o bólu, że to jest, nie jesteśmy modni.
Jak przystało miłośnikom dobrej książki, dyskusja była rzeczowa i zaangażowana.
Są bardzo dobrymi słuchaczami, dlatego że są przede wszystkim wnikliwi i zadają wnikliwe pytania. To znaczy, że najpierw słuchają, a żeby móc zadać dobre, sensowne, wnikliwe pytanie, trzeba słuchać. Słuchacz musi słuchać i znać też temat. Wydaje mi się, że są też bardzo dobrze przygotowani do tych spotkań. Przez 2 godziny rozmawialiśmy w dużej mierze spontanicznie, dotykając całej gamy problemów związanych z moją twórczością i <clears throat> odbierałem to wszystko jako Trafne, niezmiernie <clears throat> celne pytania i opinie.
Klubowiczem może zostać każdy sympatyk i czytelnik biblioteki, niezależnie od wieku czy rodzaju zainteresowań. Spotkania dyskusyjne Klubu Książki odbywać się będą w każdą pierwszą środę miesiąca.